Hello, witam Was bardzo serdecznie, wykopki w poszukiwaniu historii. Na kolejnej wyprawie. Raczej byłem tu kiedyś z Deusem. Dzisiaj pójdę z, z Rutusem, <laughs> z Alterem siedemdziesiąt jeden i jakiś sprzęt na wykopki. Znaczy no, wykopki. No. Dwa piwerka zawsze muszą być. Łopateczka, hela. No i Alter siedemdziesiąt jeden. No i zobaczymy. Było tu mm, przeorane, tak przebronowane później. No i zobaczymy, czy teraz coś jeszcze, jakieś monety wyjdą. Obojętnie co. Tak więc zaczynamy. No właśnie jeszcze pinpointer. Dareczek. Od czego by tu zacząć? Od wykrywacza? Od piwka? Czy od łopateczki? Czy od pinpointerka Darka? Zaczniemy od... Zgadnijcie sami. Idziemy dalej. <laughs> Jeszcze nic nie znalazłem, mówi, że idzie dalej. Nie no, piweczko się zgasi na szybko, no i ganiamy jak motorek. Zapraszam do oglądania. Taki pierwszy sygnał. Nawet sto dziewięć osiemdziesiąt, ale taki w miarę, ale no, chyba jakieś aluminium. Już chyba widzę. No tak, aluminium. Idziemy dalej. Tu mamy takie znalezisko na oko. Tak ze słupa. Taki porcelana. Lama? <laughs> Porcelan. Albo porcelana. Nie wiem. No jakie coś, idziemy dalej. Mamy jakiś sygnał sto procent, ale taki kratkowany na jakiś metal chyba. O. Wow. O, się ziemia rusza. O. Mm. Odcięte z ogrodzenia. Taki płaskownik. Albo kątownik. Ja się na tym nie znam. No patrz ta. Coś starego. Taki kurde bardzo stary. Taka nakrętka. Bardzo stara nakrętka.
Ze sto lat na pewno ma. Ręcznie robię, no. Tak to kiedyś było, nie? Taka wiecie, do przykręcenia śruby. Fajne znalezisko. Idziemy dalej. Powiem wam, są różne sygnały. Ten nawet jest taki w miarę. sto dziewięć, sto jedenaście, ale kratkuje coś. No, jest taki metal jakiś. Będzie chyba. Czego trochę rozkop, jak coś będzie, to pokażę, nie, to idziemy dalej. Prościutki sygnał sto sześć. Musiałem zwiększy, zmniejszyć do dziewięć osiem herców, dlatego że tu mamy linię nad nami napięcia. Ale zobaczymy. Linię średniego napięcia. Dobra, sprawdzę to. No i zobaczymy, co to będzie. Kurde, trzeba światło z tej strony, żebyście to więcej widzieli. Jest niby coś. Trzeba podkopać. No, taki ciekawy syk. Panie, podkop pan, nie przejmuj się. Jest coś. Panie. To to? To na żywo jeden odkopać. Od tej strony światło. O, to tu będzie dobry. Ile można kopać? Tu coś jest. Maria. I sprawdzimy, bo ten... O, to coś jest tam w tym podziemiu. Naładowałem w ogóle tego dziada. A, gwóźdź. No ale gwoździa tam to nie wykryło.
Ja zakopał ręką, to za chwilę te ręce wysiadną. Ale tu jeszcze mi coś ten dawało taki kurde sygnał fajny. Dobra, wyciągnę to, to pokażę. Nie wiem, ewidentnie jest to tutaj, nie? A co to jest? Nie wiem. Wykopiemy to za chwileczkę. Nie no, panie. Zasypana puszka. Ale pan trafił. Ha, dobra, wyciągnę to. A jeszcze jest sygnał. Jest słaby, dwanaście. Ale... Dobra, sprawdzę jeszcze to, bo mi to nie daje spokoju. Pewnie kapsel od tej puszki, ale nie, tam był. Dejcie mi żyć. Tu jest jakaś blacha. Wow. O. Coś jest, ale jeszcze nie wiem co. To nie coś. Nie wiem, na aluminium to nie biło. Panie, oprzyj pan o te spodnie. O nie, jakiś medalik. Wow. Nie wiem, tego już więcej taru. Albo jakiś orzeł. No chyba Matka Boska z dzieciątkiem, patrz ta się. Jakiś medalik stary. Trzeba byłoby go przemyć. Dobra, to później jeszcze, tu mam trochę chodzenia. No, powiem wam, różne są sygnały, ale nie ma to co las, nie? W lesie człowiek się odpręża, relaksuje. Słaby sygnał trzynaście. No nawet w miarę. Ale no, zobaczymy, jak coś będzie, to pokażę, nie to idziemy dalej. A nawet jakaś moneta wyszła, powiem wam. Chyba niemiecka, Reichspfennig jakiś. Albo coś, no raczej nie. Chociaż wszędzie coś można znaleźć, znaleźć, nie? O, to będzie jakiś Reichspfennig Adolfowy.
No coś tu widać. Coś tu widać, ale no słabiutko. Dobra, jeszcze idziemy, trochę pochodzimy z pół godziny. Nabój z pepeszki. Zaraz go rozbroimy. Kurde. Trzeba go będzie łopatą trochę. Tak, ręki nie przehara to. No i jeszcze można, no. Kamulca dajcie, o jest kamulec. Żeby nie było. Jest. Kula oddzielona. A z tego to już by, wiecie. Dobra, koniec, rozbrojony, idziemy dalej. Sygnał sto pięć, ale widzę dziewięćdziesiąt ten, ale widzę, że jakiś już paprok tu jest. Jakaś blaszka. No, jakieś napisy są. Już? Może nie byle jakaś blaszka. Albo z jakiegoś lekarstwa, nie? Też może być, no. No, coś takiego. No, z jakiegoś lekarstwa chyba. No. Aha. No, taki cusik. Też guziki plastikowe na oko wychodzą. Taki kawałek samochodzika. No i dużo aluminium jak zwykle, nie? Jak jest większe aluminium, nie jest takie cieniutkie, no to może być nawet sreberko, no ale kto chce, to kopie, nie? Ale był dobry sygnał akurat. Ale aluminium, idziemy dalej. No, widzimy następny stary guzik. Też na oko taki plastikowy. Było parę sygnałów, ale biło na tą monetkę. Co mam za monetkę? O. tysiąc osiemset. To będzie ten.
Kurwa, już mi tak w banie słońce przygrzało, że nawet nie wiem, co to jest. Przecież to jest jeden ten... Nie cruiser, tylko ja pierniczę. Powiem wam, że to jest masakra. Ale ładna, nie? Wyseparował ją ten kurde Alter siedemdziesiąt jeden, bo dużo e, śmieci, nie? To jest akurat, wiem, że austriacka, no. No i tyle. Chyba będę kończył, bo tak po pracy to się nie chce chodzić. Czyli to są, e, były takie e, cruisery, krajcary. To będzie taka ta jedyneczka, taka no. Dobra, kończę no. To za dużo to niezdrowo, nie?
No tak, kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Tamta monetka no to był jeden halerz austriacki. No ale z tego słońca, co mi tak na głowę świeciło, to po... nawet można zapomnieć, jak się ma na imię. Tak więc dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do następnej wyprawy.